Dzień dobry wszystkim. Właśnie podziwiam wschód słońca z kubkiem porannej kawy na wyspie Salina. Dopłynęliśmy wczoraj. Stoimy w marinie, która jest praktycznie cała wolna. Jest tu prąd, jest woda, są sanitariaty i zapłaciliśmy za to wszystko 90 euro. Wyspa jest bardzo zielona. Jak widzicie, za mną jest najwyższy szczyt, 900 metrów nad poziomem morza. Są dwa takie szczyty. Jest to wyspa pochodzenia wulkanicznego. 26 km kwadratowych powierzchni zamieszkuje około 2,5 tysiąca mieszkańców, którzy są zgromadzeni w trzech głównych miasteczkach. Santa Marina jest tutaj tuż za mną. Jest jeszcze Malafia i Leni. Trzy miejscowości. Bardzo żyzna wyspa. Bardzo dużo upraw zieleni, pomarańczy, cytryn, a przede wszystkim wyspa słynie z uprawy kaparów i winorośli, z których robi się pyszne wino Malvasia, które można zresztą nabyć w miasteczku. Wczoraj, jak zwiedzaliśmy, wyglądało wszystko na wymarłe miasto. Jednak jak wszędzie, na całej Sycylii, na wyspach, nagle po godzinie 18 życie wybuchło, eksplodowało. Wszystkie sklepiki, restauracje, bary zaczęły się otwierać i ludzie wylegli na ulicę. Próbowałam pysznych, pieczonych kasztanów. Zaskoczeni po powrocie byliśmy, ponieważ zaraz koło nas stanęły jeszcze trzy łódki i zgadnijcie, z załogami polskimi. Także mieliśmy jeszcze wczoraj polskie towarzystwo na wyspie Salina. Bardzo polecam, jest tu naprawdę przepięknie. Wstaje powoli słoneczko, widok z wyspy Salina na wyspę Lipari. Tutaj nasza załoga już w pełnej gotowości, woda zatankowana i płyniemy. Ahoj przygodo, płyniemy na wyspę Capri, a potem do Neapolu. Do zobaczenia za półtorej doby, może dobę.